Okej, czas na lądowanie!
Dobra. Dobra, obniżam samolot. W dół, w dół, w dół, w dół.
Dobra kontrola.
Bardzo dobra.
Wow! Samolot!
O, dobra, lądujemy. O,
A!
o, chroń złoto!
O, Alex, wylądowaliśmy bezpiecznie. Teraz wysiądź.
Dobra, Jason, ho. Dobra, daj mi tę sztabkę.
A, ciężka.
O,
Dobra, mamy sztabkę złota. Co teraz?
będziemy chronić ją.
Wylądowali. I mają złotą sztabkę.
Dobra, Jason, chronimy. Czysto, czysto.
Czysto?
Dobrze.
Tak.
Tu jest moje złoto.
Jason, daj no trochę wody. Dzięki. No, wystarczy.
Hej, zabrała nasze złoto!
Łapmy ją! O! Łapmy ją! Hej, wracaj! Złodziejko!
Mam pomysł. Banany!
O nie! A! A! E.
Alex zwiała!
Co robimy?
Do samolotu i łapmy ją! Chodźmy!
Chodź!
A, mam złoto!
Dawaj! Siadamy. Odzyskamy to złoto.
Startujemy!
Tak.
Złapiemy ją!
Muszę iść dalej. A, jestem taka zmęczona. Ale zgubiłam ich. Są bardzo daleko, nie złapią mnie. I mam złoto.
Tu jest, dorwijmy ją!
Chodź! Jason tu jest!
Złapmy ją!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Myślę, że ich zgubiłam.
Aaaa! Ucieka!
O, o, a mamy cię! Ha, ha, ha!
Idziesz do więzienia.
To są nasze sztabki złota. Musimy ich chronić. Nie zabieraj ich.
Nie będę. Okej.
Wow, samolot! Czy ja też mogę zwiedzać świat samolotem?
Oczywiście. Pokaż mi swój bilet.
Bilet? Nie mam.
Musisz mieć bilet na samolot.
Okej. Będę podróżował. Potrzebuję walizki. I jakieś ubrania. Trochę ciuchów. Włożę je do walizki. A, nie chcę się zamknąć. Nie mogę zamknąć. A, no, bez piłki. Idziemy. Pa. Poproszę jeden bilet.
Paszport, proszę. Jesteś Jason? Z Jason Vlogs?
Tak, to ja. Jestem Jason z Jason Vlogs.
Mogę zdjęcie z tobą?
Tak.
Dziękuję za zdjęcie. E, twój paszport i bilet na pierwszą klasę.
Muszę się pospieszyć, muszę się pospieszyć, zanim samolot odleci.
Tak, jesteś. Daj mi swój bilet.
Tak, proszę. Możemy lecieć?
Otwórzmy drzwi. Możesz wejść na pokład.
Wow, fajny samolot. Kocham, kocham latać.
Czas na bagaże. Gotowe do lotu.
Dobra, gotowy do lotu? Gotowy do lotu?
Witamy na pokładzie samolotu. Upewnijcie się, że zapięliście pasy. Pasy są bardzo ważne dla bezpieczeństwa.
Dobrze, pewnie.
Jestem bezpieczny.
Okej, zaczynamy lot.
Lecimy!
Bezpiecznej podróży. Dobrze, wznosimy się.
Pa, pa, hej!
Wow, lecimy!
Wow, my lecimy!
Wow, niezły widok. Jestem głodny. Mógłbym coś zjeść?
Oczywiście, jedzenie już idzie. Smacznego!
Dziękuję. Dobre jabłko.
O, kochani, trzymajcie się, trzymajcie się, trzymajcie!
Zapiąć pasy!
Okej, już lepiej. Lecimy dalej.
O, już wszystko dobrze.
Było strasznie. Ej, subskrybowaliście mój vlog? Zróbcie to teraz.
Okej, dojechaliśmy. Dziękuję za lot.
Wszystko w porządku. Dotarliśmy na miejsce.
Tak, dotarliśmy!
Dziękujemy za wspólny lot.
Tak, dotarłem! To był wspaniały lot.
To był świetny lot. Witajcie, dzieci. Zapraszam do klasy.
Dzień dobry.
Dzień dobry!
Mam drona. O, o, au!
Hej, Alex! Nie można używać dronów w klasie. To niebezpieczne.
O, przepraszam, za żadnych dronów.
Czas na pierwszą lekcję. Jesteście gotowi?
Tak, uczmy się!
Co? Nauka w szkole?
Tak, Alex. Musimy się uczyć. To bardzo ważne.
A ja chcę się pobawić dronem.
Co to za warzywo?
O, nie wiem.
Źle, Alex.
To jest łatwe, brokuł.
Bardzo dobrze, Jason.
Co tu wybrać?
Co to jest za warzywo?
Nie wiem.
Nie, Alex.
Marchewka.
Doskonale, Jason. A co to jest za warzywo?
Eł, co? Nie wiem.
Źle.
Papryka.
Dobrze. I ostatnie?
Nie wiem.
Nie, Alex. Musisz bardziej uważać.
To jest pomidor.
Świetnie, Jason. Ty uważałeś.
Dzięki, nauczycielko.
Alex, bądź uważny. To pierwsze ostrzeżenie.
O, o. Pierwsze ostrzeżenie?
Następna lekcja pory roku. Wszyscy uważajcie.
Okej.
Jaka to pora roku?
Nie wiem.
Nie, Alex.
Zima.
Dobrze, Jason, to zima. Jaka to pora roku?
Nie wiem.
Nie, Alex.
Wiosna.
Tak, wiosna. A to?
E, e, nie wiem.
Alex.
Jesień.
Doskonale, Jason. I ostatnia.
E, nie wiem!
Alex.
Lato.
Jason, wszystko dobrze.
Tak, wszystko dobrze.
Alex, wszystko źle.
Przepraszam, nauczycielko, ale byłem rozproszony tymi fajnymi wszystkimi rzeczami. Haha.
Ostrzegałam cię, Alex. Zabiorę ci teraz wszystkie rzeczy.
O nie! Powinienem... Oh, no! Powinienem uważać w klasie. O nie, o nie, o nie, moje rzeczy, moje rzeczy. Powinienem uczyć się i słuchać nauczycielki. Hmm.
Alex, dostaniesz to z powrotem po szkole.
Hmm, dobrze, będę uważać od teraz.
Czas na ostatnią lekcję. Co to za kolor?
To czerwony kolor.
To czerwony.
Jestem z was bardzo dumna. Co to za kolor?
To niebieski.
Tak, to niebieski.
Obaj świetnie. A co to za kolor?
To zielony kolor.
Zielony.
Dobra robota, chłopaki. I ostatni kolor.
I ostatni to pomarańczowy.
Pomarańczowy.
Obaj świetne wyniki.
Tak, wszystko dobrze. O, dobrze, że uważałem w szkole.
Cieszę się!
Tutaj są twoje rzeczy, Alex.
Dziękuję.
Bądź pewny, że uważasz na lekcji.
Dobrze.
Jason, ponieważ byłeś dzisiaj świetny, otrzymujesz prezent.
Naprawdę?
Proszę bardzo, Jason.
Wow, patrzcie na to!
Jason, to ważne, by mieć dużo wiedzy. Trzymaj tak dalej, tak jak dzisiaj.
Dobrze, zawsze będę uważał w szkole. Wy też, dzieci. I subskrybujcie kanał Jason.